Cześć, witam na kanale infouprawa. Na dniach czeka nas ekstremalnie jak na początek połowy kwietnia pogoda. Już sporo osób ma pomysły na sianie ogórków wprost do gruntu. Już wiem, że kilka osób to zrobiło i na inne warzywa. W związku z tym filmik specjalny, według mnie bardzo ważny, mówiący czego jeszcze siać, sadzić nie polecam. Posłuchajcie. No i tutaj tylko szybko polecam zakup moich produktów. Wszystko można kupić na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. Teraz są dobre promocje na zestawy, a ja zbieram na dom z wielkim polem. Pogoda teraz jest bardzo dobra, nie ma co ukrywać. To zachęca do uprawy warzyw. Sam już mam chęć na sadzenie rozsady pora, selera, kapusty i mógłbym tak jeszcze wymieniać. No i te warzywa przetrwają. Według mnie można już się pokusić o sadzenie wielu rozsad. Ale czy sądzicie, że między początkiem kwietnia a połową maja nie będzie już żadnych przymrozków, nie będzie ani jednych przymrozków? Jest oczywiście takie prawdopodobieństwo, ale według mnie jest ono małe. Przejdźmy do mojego ulubionego w uprawie warzywa ogórka gruntowego. Uwielbiam uprawiać to warzywo, ono mam świetne wyniki w uprawie, ale nieraz mi padły posadzone niedawno rozsady i one padły nie tylko z powodu przymrozków, ale i z powodu chłodów. Oceniam, że właśnie ogórki gruntowe i arbuzy są najbardziej narażone na chłodne temperatury. One mi już padały nie tylko właśnie ze względu na przymrozki, ale też właśnie na chłody. cztery stopnie i bez okrycia to padało, a zdarzyło się, że nawet pod okryciem. No i nie chodzi mi o to, że te warzywa mi padają cały czas, no ale zdarzało się w ciągu tych moich wielu lat uprawy, że padały. Warzywa dyniowate, takie jak choćby cukinia, patison, tykwa, nie przetrwają przymrozków bez okrycia. Pod okryciem powinny przetrwać, już Wam to kiedyś pokazywałem też, robiłem testy. Kontynuując temat ogórka, ja polecam rozsadę robić tak od końca kwietnia. Siewy na rozsadę będą u mnie tak, no myślę sobie, w okolicy dwudziestego do dwudziestego piątego kwietnia, a może i nawet na początku maja, zobaczymy. Najlepiej siać ogórki na rozsadę od końca kwietnia do maja, no przez cały maj. A rozsadę sadzimy tak od maja do czerwca, tak polecam. No i teoretycznie można siać ogórki gruntowe na rozsadę od kwietnia do czerwca, a nawet uprawa może się udać z siewu lipcowego. A sadzenie rozsady tak od połowy maja, no można zaryzykować od końca kwietnia do czerwca. Uprawa może się udać nawet z sadzenia sierpniowego, choć według mnie no wtedy już będą mniejsze plony. Ja polecam się wstrzymać z siewami na rozsadę do przełomu kwietnia i maja, a z sadzeniem rozsady do nieosłoniętego gruntu tak do połowy maja. Tak jest najbezpieczniej. Mój bardzo dobry sąsiad wysiał już ogórki gruntowe wprost do nieosłoniętego gruntu. No prawie na pewno mu one padną. Wiecie, no poniósł go szał wysiewów, no właśnie ze względu na pogodę i wysiał sobie praktycznie wszystko, a na warzywa dyniowate, na ich siew wprost do gruntu, według mnie jest jeszcze za wcześnie. Siewy ogórków gruntowych wprost do gruntu w maju, tak polecam. Mimo tego, że pogoda zachęca do każdej uprawy, to polecam wstrzymać się jeszcze z następującymi warzywami. Wstrzymajcie się do maja z siewami wprost do nieosłoniętego gruntu nasion fasoli, kabaczka, kiwano, melona, ogórka gruntowego, patisona, tykwy.
Ryzykowne jest rozpoczęcie uprawy ciecierzycy bez osłon. No ja warzywa dyniowate uprawiam z rozsady i choćby arbuza sieję sobie na rozsadę, no już go siałem, melona, patisona, tykwę i to uważam za najlepszy sposób, te siewy na rozsadę. No ale jeśli chodzi o ogórki, to siewy wprost do gruntu to też bardzo dobry sposób, ale u mnie i tak najlepsza jest rozsada. Kukurydzę polecam siać wprost do gruntu od końca kwietnia lub w maju. Bardzo ryzykowne jest sadzenie bez osłon rozsady, bakłażana i ogórka gruntowego. Spore ryzyko jest w przypadku sadzenia rozsady karczocha, melona. No i nie polecam sadzić też bez osłon rozsady arbuza, batata, ciecierzycy, cukinii, cyklantery, dyni, fasoli, kabaczka, kiwano, miechunki pomidorowej, ogórka meksykańskiego, papryki, patisona, pomidora, rodzynka brazylijskiego, tykwy. W kwietniu jest za duże ryzyko takiej uprawy związane z przymrozkami. Wstrzymajcie się z tym wszystkim na spokojnie do maja. Ewentualnie będę patrzył tak pod koniec kwietnia na pogodę długoterminową, no i wtedy coś bardziej powiem, jeśli chodzi o wysiewy wprost do gruntu warzyw dyniowatych, czy też sadzenie rozsady tych warzyw. No ale słuchajcie, no na spokojnie, no już nieraz było tak, że były chłody, załóżmy pomidory nie padły, ale dostały w kość, melony, arbuzy i inne, no i one potrzebowały potem chwilę czasu, zanim wróciły do takiego dobrego wzrostu. No i zdarzało się nieraz, że te warzywa posadzone trochę później przeganiały ze wzrostem i plonowaniem te warzywa, które zostały posadzone wcześniej. Typu warzywo sadzone dwudziestego maja przeganiało ze wzrostem i plonowaniem te posadzone na początku maja. To taki przykład. No i jeszcze jeśli chodzi o sadzenie rozsady pod osłonami takich warzyw jak choćby arbuzy, bakłażany, pomidory, papryki. No to teraz jest to też ryzykowne, jeśli nie dogrzewacie swoich osłon. Uprawa może się już udać w nieogrzewanym tunelu, nieogrzewanej szklarni, no ale jak przyjdą mocne przymrozki, to z dużym prawdopodobieństwem to padnie. Powiem Wam, że no można podjąć już takie ryzyko, jest no już prawdopodobieństwo powodzenia, ale tak jak powiedziałem, na spokojnie. No wiecie, kusi, kusi, pod koniec kwietnia wrócę do tego tematu, zobaczymy, jaka będzie pogoda. No zawsze możecie posadzić i później próbować jakoś dogrzać te osłony, to też można na różne sposoby to robić. Ale powiem Wam tak, cierpliwość jest bardzo ważna w ogrodnictwie, a ja tutaj taką cierpliwość zalecam. Ogrodnictwo to nie wyścigi i na spokojnie. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału InfoUprawa i do komentowania. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.